Siemanko, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam trzy rodzaje rękawiczek, dzięki którym będzie się fajnie jeździło w zimę i będzie nam troszeczkę cieplej. Wszystkie są firmy 4F. Zacznijmy od tych. Są takie materiałowe rękawiczki. Jest to rozmiar S na M. Powiem Wam, że bardzo fajne rękawiczki, tylko troszeczkę za mały rozmiar dla mnie. Z tego względu dałem żonie, ale jeszcze do dzisiejszego dnia ich nie używała. Mają takie fajne tutaj kropeczki gumowe, żeby ta aparatura się lepiej trzymało. Myślę, że na pewno pomoże. Widzicie, że tutaj ta dłoń przebija się, że skórę widać, no dlatego przydałby się ten troszeczkę większy rozmiar. Polecałbym zamawiać dwa różne rodzaje wielkości, no bo zawsze możecie sobie przymierzyć, a jakąś z Allegro Smart na przykład odesłać. Kolejnym rodzajem są takie rękawiczki. Jest taki bardziej śliski materiał. Powiem Wam, że w tych dwóch jeżdżę i bardzo fajnie się nimi jeździ. Każde rękawiczki mają touchscreen, że można dotykać ekranu i przewijać, zmieniać piosenki lub zbliżać przy nagrywaniu filmiku. Bardzo fajne rękawiczki, to jest rozmiar akurat M. Zobaczcie, jak leży tutaj ten palec wskazujący w manetce gazu. Powiem Wam, że no jest niewielka różnica grubości. Szukałem jak najcieńszych rękawiczek i powiem Wam, że bardzo fajnie się w nich jeździ. Nie przeszkadza aż tak bardzo, no i dużo ogrzewa dłoń, bo w zimie ta dłoń się nie rusza i bardzo fajnie się w nich jeździ. Ja akurat mam taką średnią dłoń, więc no tutaj nie ma z tym problemu, ale powiem Wam, że bardzo fajne rękawiczki. Tutaj jest rodzaj tego palca wskazującego pokrytego taką gumką dotykową w kratkę. Widzicie, że tutaj po paru użyciach już się naderwało. Ten rodzaj rękawiczek ma troszeczkę inaczej to rozwiązane. Jest wszyta taka wkładka, dzięki której możemy poruszać paluszkiem po telefonie i jest to dużo lepsze rozwiązanie. Wszystkie rękawiczki są w granicach około 400-405 zł. Podeślę Wam linka, jeśli tylko będziecie chcieli, napiszcie komentarz. No i zdecydowanie wygrywają te rękawiczki. Mają troszeczkę lepsze wykonanie, bym powiedział. Czerwony napis, czyli znaczy sportowy, szybki, bo jak to czerwień. Mamy takiego klipsika łączącego te dwoje rękawiczek. No i grubościowo są tak samo, powiem Wam. Dlatego jeszcze raz polecam zamawiać dwa różne rodzaje wielkości, bo tutaj akurat jest MK i pasuje idealnie, ale no LK też by było ok. Akurat ja przymierzałem w sklepie M-ki i później zamówiłem sobie przez internet M-ki, więc tutaj już wiedziałem, jaki rozmiar potrzebuję. Ale tak jak mówię, tutaj mamy dwa dotykowe paluszki.
Idealnie się trzyma aparaturę, paluszek idealnie wchodzi. Miałem kiedyś takie skórzane rękawiczki, no i tutaj tego palca nie dało się rady do końca włożyć, a powiem Wam, przy drifcie musi być ta precyzja, no i dobrze trzymać tą aparaturę. Są jeszcze takie fajne rękawiczki 4F, które mają tutaj taki miodową siateczkę, całą pokrytą i myślę, że na pewno by to pomogło w trzymaniu lepiej aparatury, no bo ten materiał, co tutaj jest dość śliski. Myślę, że tamte rękawiczki były chyba by najlepszym rozwiązaniem, ale już nie kupowałem trzeciej pary, no bo wystarczą mi te dwie. Podeślę Wam do wszystkiego link, zobaczcie, jak wyglądają. No i myślę, że dobre rozwiązanie jeszcze na końcówkę zimy. Tak więc polecam te trzy rodzaje rękawiczek. Napiszcie mi, co używacie i co o tym sądzicie. Pozdrawiam, elo.